We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
Witam Was, moi kochani, w następnym dniu Vlogmas. I dzisiaj będziemy się zbierać za chwileczkę do Primarka, bo dzisiaj jest który dzień od otwarcia? Który dzisiaj jest dzień od otwarcia? Albo trzeci? Już nie pamiętam. Bynajmniej dzisiaj jest 2 grudnia. Do świąt zostało nam 22 dni. Mega się cieszę i ogólnie to właśnie jedziemy dzisiaj do Primarka. Później na siłownię, chyba na siłowni w sumie już nie będę Wam nic nagrywać, bo chcę się bardziej skupić na treningu niż na nagrywaniu, więc ogólnie to będziemy robić takie zakupy, bo ja planowałam zrobić takie zakupy, wiecie, takie typowo powiedzmy vlogmasowe, czyli coś jeszcze podokupywać, jakieś prezenty na, Boże, nie prezenty na święta, później będziemy się jakby martwić prezentami, ale teraz chciałam zakupić jakieś kilka jeszcze jakichś takich fajnych ozdób, jeżeli by było coś fajnego w Primarku. Słyszałam, że są wielkie, że Primark w sumie jest wielki w Katowicach, ale że są wielkie kolejki, chociaż no wątpię, że będą jakieś kolejki, zobaczymy. No, także zbieramy się i jedziemy do Primarka. No i ogólnie planuję jeszcze jakoś kupić jakąś fajną może piżamkę świąteczną, bo w sumie mam tylko dwie chyba piżamki świąteczne. Taką z Victoria's Secret, takim wiecie, taką kratką na spodniach, kratkowymi spodniami świątecznymi i taką wypierniczki, którą widzieliście w tamtym roku chyba na zdjęciu. Nie wiem, czy mam w końcu zdjęcie z nią, czy nie, ale dobra. No, bynajmniej mam jakąś taką starą z Sinsaya i z tą z Victoria's Secret. Zobaczymy, może mi się coś uda. Jest godzina 15. Jest już tak ciemno. W sumie Sławek już jak szedł na zakupy, to o 13, nie? Już było ciemno, to jest dla mnie trochę takie, nie wiem, szok, że jest taka godzina, a wczesna, a już jakby mi się wydaje, że jakby była taka późniejsza. Dużo z Was ogląda mnie właśnie bez subskrypcji, więc zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, żeby żaden Was filmik nie ominął. I oczywiście, jeśli Wam się podobał ten filmik, to łapka w górę. No i widzimy się już w Primarku i zaczynamy ten vlogmas!
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
Jesteśmy już w Silesii i ogólnie to właśnie fajnie jest, że Primark jest w sumie, no, przy wyjściu.
Nie ma kolejki.
Przy wyjściu, wejściu, nie wiem. Ja tak, bynajmniej tak jakoś stanęliśmy i spoko. Ogólnie to jest TK Maxx i wchodzimy zaraz do Primarka.
Dobra, wchodzimy.
What? Czekaj. Jak to zrobić?
Co? Musisz... No, proszę.
Aha. Za szerokie.
26 zł.
Za szerokie chyba, nie?
To może przemierz.
Czy ja mam taką dużą dupę?
Możliwe. <laughs> Daj do koszyka i przymierzymy później.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
Czy to nie jest prześliczne? Serio, to jest przepiękne. Bambi tu, to już... Kupimy?
Nie, mamy za dużo kubków.
Czemu nie? Ale z Bambi! Kurczę, są piękne, patrz. To też jest piękne, ale ten jest bez ucha, więc taki dziwny trochę już. Patrz, no co możesz kupić indyczek. Ale one są w tej samej cenie.
Nie podoba mi się.
26 i 20... Nie, to 30. Z Bambi i tu, to jest ja chcę to wziąć, serio, ja to wezmę. Ej, bez kitów to mi przypomina taką kobitkę, okres, kakałko, ciepły kocyk.
Ale to nie jest szlafrok, nie?
To jest taki, wiesz, to jest taki, no nie wiem.
To nie jest szlafrok. Zajebiste.
No na cozy, wiesz, taki wieczorek spoko.
Serio, wyglądam jak jakiś zakonnik, który uciekł z czegoś tam, nie wiem.
Z czego?
Z zakonu. A z tyłu jak to wygląda? Wiem, jestem Batman.
Dziwnie. Nie będę pytać mamy, tylko się pytam ciebie.
Dobra, mamy dylemat. Ta, czy może ta druga?
Są za 60 zł jedna. Mi się mega podoba, kurczę, jedna i druga, ale 120 zł.
Według mnie bardziej ta. Ile?
120 zł bym dała za dwie.
No nie, musisz wybrać jedną. Według mnie bardziej ta.
Kurde.
Nie wiem, napiszcie w komentarzu.
A to jest kit, nie? Więc no. Nie no, już i tak będzie już po wszystkim jak więc.
No tak.
Nie wiem, no. A mi się podoba jedna i druga. Nie wiem, mam teraz super dylemat, nie? Życie. Mi się podoba i jedna i druga, jest taka klasa. No ja bym poszła do przymierzalni, ale kurde, no kolejka jest.
Tamta druga.
Nie wiem. Idę do przymierzalni. Pierwszy sweterek. I druga propozycja z takim bardziej motywem myszki Miki. Dalej nie wiem, co wybrać.
Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone.
Jesteśmy w Starbucksie. Wziąłem sobie jakieś strawberry acai, nie wiem co to jest, ale idziemy spróbujemy.
Ja tu jestem tylko dla towarzystwa.
No, tak wygląda sytuacja.
Jedziemy do siłowni, patrzcie.
Oczywiście, że jedziemy. Po to tu przyjechaliśmy. Co?
Nie, przyjechaliśmy tutaj do Primark.
Nie, nie przyjechałem na siłownię.
Dobrze. Sytuacja wygląda tak, że kupiłam picie dla siebie, a piję też ten właśnie ten mały elf.
Bo chcemy się pić.
<laughs> I musisz wypić moje, nie? Ale bardzo dobra, wzięłam sobie strawberry acai i jest super. Tylko bardzo zimne. <laughs>
Smakuje jak Akai.
Jak co?
Akai. Strawberry.
Wróciliśmy do domku z siłowni i teraz przyszedł czas na haul z Primarka. W pierwszej torebce mam ogólnie jedną rzecz z prezentu dla Sławka, ale to pokażę Wam kiedy indziej. Dobra, kupiłam dekorację. Chociaż trochę jestem zawiedziona, bo myślałam, że będzie coś lepszego, coś więcej do wyboru, a to były takie pierdołki, gdzie można było kupić wszystkie gdzie indziej. Mój energetyk na dzisiejszą nockę. No. Czekajcie. Dobra, zacznijmy od świeczek. Kupiłam te świeczki za 9 zł. 9 zł? 9 zł. Tak wyglądają. Taki kolor troszeczkę, nie wiem, beżowy. Beżowy nude troszkę. Przydadzą się. Aha, właśnie chciałam pokazać Wam takiego świeczniczka. Kupiłam taki właśnie świeczniczek albo taki wazon. W sensie on, nie wiem, może być wazonem, może być świeczniczkiem, więc nie wiem, może jednak być tylko świecznikiem, sorry. Myślałam, że ma dziurkę w ogóle, to większą, ale to może być tylko świecznik. Więc taka jakby... Kupiłam sobie jakby taki, wiecie, zestawik. Czekajcie, wejdzie to? Wejdzie to, super. I on kosztował już 15 zł. I kupiłam dwa zestawy świeczek, po 4 świeczki. Kosztowały 22 zł dwie, Boże, jedna paczuszka. I są tutaj właśnie takie z mini, czy tam z Mikiego, takie świąteczne i drugie mam takie same. Część taka bardziej ubraniowa, chyba. Ej, czemu? Ej, a ty też masz ten? Też masz wieszak?
Nie, ja powiedziałem, że nie chcę.
Aha, ja ona się nawet nie pytała i po prostu wzięła. Jednak zdecydowałam się na ten jakoś tak, nie wiem, bardziej jakoś mojemu sercu bardziej, nie wiem, jakoś tak, było bliższe ten sweterek, jakoś taki bardzo fajny, świąteczny. Super, mega mi się podoba, więc go założymy na następny vlogmas, bo na następnym vlogmasie będziemy dekorować choinkę i się mega cieszę, Jezu, że będzie taki super vibe świąteczny. Ogólnie zrobimy tutaj takie troszeczkę małe przemeblowanie, bo jeszcze nie do końca wiem, gdzie chcę mieć tą choinkę, więc jeszcze zobaczymy, czy będzie ona tutaj jak w tamtym roku po tej stronie, czyli koło tej komódki, czy ona będzie raczej gdzieś tutaj. Nie mam pojęcia totalnie, jeszcze zobaczymy. Zobaczymy w następnym vlogu. Coś jeszcze innego, o matko. Zapomniałam o tych kubkach.
Kupiłam jeszcze kubki i nie wiem, zapomniałam teraz o nich w ogóle, ale są takie piękne. Naprawdę, no popatrzcie, popatrzcie, czy to nie jest piękne, naprawdę to jest przecudowne. Ja kocham Bambi i naprawdę ja jakoś lubię ten bardzo motyw po prostu tego filmu, tej w sensie bajki. I strasznie mi się to spodobało, za 30 zł. Dwa kubeczki, Bambi i Tuptusia, przepiękne. Jezu, ale one są takie piękne, naprawdę przepiękne, naprawdę przepiękne, przepiękne. I coś też z Bambi, z motywem Bambi. Tak, możesz powiedzieć, że oszalałam, ale dobra. Strasznie mi się to spodobało. I kosztowało to, czekajcie, ile kosztowało? Chyba 50 zł, tak mi się wydaje. 60. O mój Boże, patrzcie jaka piżamka! Ja się zaraz przebiorę w nią. Jest przepiękna. Wzięłam sobie S. Bambi nie wchodzi do tego. Bambi wchodzi ten do tych toreb z Primarka. Przepiękna, no patrzcie, no naprawdę cudowna. Taka mięciusia piżamka. Tak samo spodnie, też takie fajne, mięciutkie. Ja zaraz się przebiorę w to i Wam zaraz pokażę i otworzymy jeszcze kalendarz adwentowy. Czy to nie jest najpiękniejsza piżamka ever? Jest taka super mięciusia i w ogóle jakoś tak nawet spoko wyglądam. Nie, i tak mi się wydaje. Ostatnie dwa vlogi, w sensie ten vlogmas dzisiejszy i vlogmas przed, w sensie vlog przed vlogmasem, pokazuję wam piżamki z Bambi, ale naprawdę przepiękna. Mysza, pokażę ci coś. Pokażę ci coś. No patrz, ej, czy to nie jest piękne? No powiedz mi, czy to nie jest piękne. Piękne!
No piękne.
Przyszedł czas na otwarcie kalendarza adwentowego, więc dzisiaj jest dwójka i widzę, że ta dwójka jest jakaś taka mała, więc to może być jakiś bronzer albo rozświetlacz, albo jakiś, nie wiem, coś bynajmniej małego. Więc otwieramy. Jezus, to jest takie zapakowane wszędzie ciężkie. Albo jakiś rozświetlacz to może być, więc zobaczymy, co Revolution do nas dzisiaj przygotowało. Bambi, idź. Dobra, więc jest to... Jest to bronzer. Troszeczkę mi się wydaje, że może być za ciemny dla mnie. Ale jest okej. Dobra, i w ogóle ładny, ładny ma wzorek. Nie wiem, czy widzieliście, ma ładny wzorek. Fajny. Bambi, możesz mi tutaj nie <laughs> przybliżać za bardzo. I stwierdziłam, że będę odkładać, nie tak jak w tamtym roku, bo ja wrzucałam ogólnie. Będę po prostu sobie odkładać jakby bez numerka, czyli odwrotnie. Że on mi się rozwala. Dobra, więc mamy dzisiaj dwójeczkę, czyli będzie to...
Jaki super! Patrzcie, mam kinderka. Ale super, jeszcze jest z jakimś Mikołajem i jakimś, nie wiem, z jakimiś świątecznymi czymś. Mega fajne. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy ten vlogmas, dzisiejszy primarkowy haul, primarkowy zakupowy dzień. Jeśli chodzi o tą piżamkę, to naprawdę mi się wydaje, że będzie ona trochę ciepła. Ale widziałam jeszcze jedną, która była totalnie jakaś taka, wiecie, z, nie wiem, taki barankiem. Więc to mi się wydaje, że będzie jakby ciepłe, więc <laughs> ja chyba będę po prostu spać bez kołdry. Także widzimy się w następnym vlogmasie. Mam nadzieję, że dzisiaj Wam podobało. Jeżeli Wam się podobał dzisiejszy vlogmas, to pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja, aby <laughs> Was żaden film nie ominął. I widzimy się już w następnym vlogmasie. Cześć!